Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj wspaniały filmik, bo pokażę, jak warzywa pięknie rosną, jak również przede wszystkim pokażę zbiory. No ale się cieszę, bo efekt jest świetny. Zaczynajmy, no zapraszam do mojego raju. Bakłażan. Uprawa nie przysparza mi zbytnio problemów, wręcz rosną one bezproblemowo i wydają świetne plony. Teraz zbiorę kilku sztuk, no mam tak po 10, nawet kilkanaście na krzakach. Mógłbym zebrać więcej, no ale to nie jest jakieś przepyszne warzywo, to jest dobry dodatek, więc sobie po troszku zbieram. Dynia Hokkaido. Uprawa idzie bardzo dobrze. Co prawda zaczęła chorować, no ale wyda jeszcze bardzo dobre plony, bardzo duże. Z dyni bardzo lubię placki, no lubię zupę krem, ciasto jest niezłe. U mnie dynia po gruncie i po podporach. Będę dynię bardzo długo przechowywał, no ale tutaj zbieram sobie po prostu pod bieżące potrzeby. I kiedyś myślałem sobie, że dynia, no takie byle co. No a po latach, no to powiem, że naprawdę jest dynia smaczna, bardzo smaczna. Mamy wiele odmian, bardzo polecam odmianę Hokkaido, bo po gruncie rośnie świetnie i też po podporach nie trzeba jej wspomagać, sama wspina się podpór, ten owoc sam sobie wisi i jest super. Arbuz. Przyszedł czas na jednego. Po prostu już miałem smaka, no arbuz był już wyrośnięty, głuchy odgłos, lekko chrupnął, no w środku bardzo smaczny, trochę wodnisty. No w sumie arbuzy to są wodniste, ale wiecie, o co chodzi. Taki trochę za mocno. No ale bardzo smaczny, mam wiele na krzakach i z pewnością jeszcze zasmakuje wielu odmian. No chyba że arbuzy mi padną, co też jest możliwe przy tej dziwnej pogodzie. No teraz są upały, ale co będzie załóżmy za 2 tygodnie, to nie wiadomo. Pomidory i znowu zbiory. Teraz tylko pomidory i pomidory i pomidory, a potem w lutym ich będzie brak. No ale teraz ich jest no aż za dużo. Koktajlowe i wielkoowocowe. Na szczęście no w miarę dużo ich jemy, no i też można je przerabiać, na przykład robiąc przecier pomidorowy. No Iwonka teraz taki zrobiła. No bardzo smaczny. Uprawa pomidorów idzie dobrze, ale jak długo to nie wiem, bo między innymi zaraza zbiera żniwa. Fasola. Mam szparagową i na suche nasiona. No planuję ta szparagowa, bo na suche nasiona jeszcze chwila. Długie strąki robią wrażenie, no smak świetny, nic tylko zbierać, chociaż no teraz nie zebrałem. No ale chciałem wam to po prostu pokazać, no bo no chciałem się tym pochwalić, bo jest czym. No wiecie, no warto uprawiać fasolę, szczególnie właśnie tą szparagową. U mnie teraz ta fasola sobie radzi sama, no na początku trzeba było pomóc, mocując pędy do podpory po prostu sznurkiem. Często tak właśnie trzeba pomóc, a czasami ona sobie sama i tak wejdzie, no ale nakierować na początku warto. No generalnie fasola rośnie sobie bezproblemowo. Ważne jest teraz podlewanie, bo fasola to lubi i się odwdzięcza obfitymi plonami. Właśnie no tutaj jeśli chodzi o podpory, no to chodzi mi o tą tyczną, a jest też fasola szparagowa karłowa. A tutaj słonecznik, wielki talerz, krzak ponad 4 metry. Liczę na ten właśnie wielki talerz. Ogórek gruntowy. Tych plonów były ilości ogromne. No z podpór, z uprawy po gruncie. Ciągle ogórki, tak jak zresztą choćby pomidory. No ale nam to pasuje. Różne przetwory, jedzenie na bieżąco. No teraz mączniak rzekomy atakuje, więc uważajcie.
Zobaczcie sobie jeszcze na papryki w donicy. Kapusta, porównanie z pomidorkiem koktajlowym. Marchewki. Zobaczymy, jakie urosną. No, czy korzeń będzie mały, a roślina pójdzie w samą nać, to jest bardzo prawdopodobne. Ziemia jest tutaj lepsza pod buraki, no pod cebulę, a nie pod marchew. No ale jakie zbiory będą, zobaczymy. Dynia piżmowa rośnie dalej, no zobaczymy, do ilu kilogramów dorośnie. Patisony, no duże patisony. Już mączniak atakuje, no za wiele zbiorów to już nie będzie. Taka oto mała kalarepka. Następne pomidory. Pora na zbiór kapusty i to kapusty w donicach. Mam też w gruncie, no tutaj donica bodajże 15 litrów, kapusty wytworzyły niezłe główki i bez problemu można je zebrać. W gruncie kapusty zwykle rosną większe, no ale tutaj też są niezłych rozmiarów. Polecam serdecznie uprawę kapusty, ale szczególnie na wczesny zbiór. Zostało mi jeszcze kilka kapust, no, które będę trzymał, bo są duże, a chcę jeszcze większe. Iwonka chciała takie mniejsze cukinie, więc sobie zebrała. Tych zbiorów teraz nie ma za dużo. Kilka owoców na krzak, no to już jest teraz dobry wynik. Mączniak prawdziwy zaatakował, no te chłodne noce spowolniły wzrost, ale jeszcze cukinia zdąży wydać sporo plonów. Jeśli chcesz mieć tak piękne zbiory, jeśli chcesz wiedzieć, jak uprawiać warzywa krok po kroku, nawet nie mając dużej wiedzy o uprawie, to mam mnóstwo filmików o uprawie, jak również zachęcam do zakupu mojej książki. Książka się nazywa Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Tam cała uprawa jest krok po kroku opisana, jak siać, jak sadzić, pielęgnować, co kiedy robić, wiecie, cięcie i tak dalej, jak też to robić. No krok po kroku. Zachęcam, bo warto, już prawie 16 tysięcy zakupionych egzemplarzy. Zapraszam na stronę infouprawa.pl i na Allegro. A tutaj jeszcze nastąpiły zbiory patisonów i papryki. No papryka kilka sztuk, tak żeby już coś było, a patisony no takie zwykle większe, bo akurat te na krzakach teraz zostały. Nie powinny takie zostać, no ale cóż. To znaczy no mi smakują lepiej takie małe po prostu, na przykład marynowane, ale z tych dużych też można coś zrobić, na przykład zapiekać, no i tak dalej. Dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.